Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Swiatek sześć i witam was w kolejnym odcinku z naszej nowej, nowej serii e, z Need for Speed e, Rivals. E, na samym początku chciałem wam pokazać oczywiście, jak ulepszałem samochód, e, co tam dokupiłem, ale zrobiłem to już, że tak powiem, w poprzedniej próbie nagrania, ponieważ coś tam mi się przerwało, e, więc e, nagrałem to jeszcze raz, ale pokażę wam mniej więcej, co ulepszyłem. E, tak więc e, tutaj przyspieszenie dałem o jedno, znaczy o jeden poziom ulepszyłem. Ulepszyłem o jeden poziom prowadzenie oraz e, siłę naszego samochodu i zostało nam cztery i pół tysiąca, e, więc e, że to pewnie za wiele. I teraz aktualne cele, jak widzicie, mamy po prawej stronie, czyli bądź w powietrzu przez pięć sekund, drift, przedriftuj dziewięćdziesiąt jeden metrów za jednym razem i przejedź dziewięćset czternaście metrów pod prąd. E, więc zadania naprawdę nie są ciężkie, e, więc zaczniemy sobie po prostu... E, no to co to jest? A nie wiem. Aha, start meta chyba, coś takiego. Aha, no ale dobra, mniejsza z tym. No to zaczniemy sobie tutaj yy, i będziemy jechali. Yy, ogólnie to właśnie mówiliście, żebym sobie zostawiał te punkty S P w tym, w garażu. No oczywiście, no wiadomo, ja o tym wiem, ale w, też nie zawsze oczywiście da się dojechać, ponieważ po drodze gdzieś się rozbijemy, czy gliniarze nas złapią. No i wtedy jest troszkę lipa, więc na to też za bardzo nie mam czasami wpływu, ale jak tylko będę miał, że tak powiem, na to wpływ i będę miał w miarę sporo punktów S P, to wtedy, wtedy właśnie będę się starał jakoś to tam ogarnąć, aby właśnie nie tracić za bardzo tych punktów, ponieważ ostatnio w, w poprzednim odcinku, tam jak mnie złapali, to wydawało mi się, że tam kilka tysięcy S P tylko straciłem, a tak naprawdę straciłem tam e, około e, pięćdziesięciu do sześćdziesięciu tysięcy, więc e, troszkę to jednak e, punktów S P jest. No tutaj kolega jakiś przed nami jedzie, troszkę taki wolny. A fuck, za bardzo, e, za bardzo drift, e, driftem chciałem wjechać. E, Okej. I jedziemy najpierw w, e, aha, jednorazowy drift dziewięćdziesiąt jeden metrów to już jest skończony. E, teraz jedziemy skoczyć sobie. E, ale nie, no dobra, w sumie. O, tak. Dobry, dobry zjazd. E, dobra. E, I wjedziemy tutaj na górę, ponieważ tutaj u góry jest w miarę dobry skok, tylko się troszkę jeszcze rozpędzimy. E, wjedzie, będziemy jechali pod prąd, aby uzyskać troszkę więcej nitro. E, okej. I jedziemy. E, w... Aha, jeden trzy sekundy już mamy. E, więc spoko. Teraz jedziemy jeszcze, że tak powiem, dobić ten e, czas. Tutaj o.
Okej, ale też nie do końca tak jak chciałem, ponieważ e, chciałem tam skoczyć na tą e, dolną część, e, a nie na tą e, górną. W ogóle jakaś aktualizacja wyszła, nie wiem, co w tej aktualizacji jest. E, ciekawie by było, jakby się okazało, że kierownice już działają. Być może coś takiego dodali. A być może nie, no nie wiem tak naprawdę. E, ale, ale spróbuję jeszcze podłączyć sobie tą kierownicę i zobaczymy wtedy, co tu będzie się działo. O fuck! Taranem magnetycznym mnie ściągnął i, i zacząłem błądzić.
All units be advised, pursuit in progress of a ten forty-one.
Serio mnie też zaczęli ścigać? Czy nie? Chyba nie, co? Nie, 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 nie. Nie, to dobra, to lajcik. Nie. Fuck, nie ścigają. O, dobra.
Vehicle damage.
To im uciekamy. Myślałem, że tego ścigają cały czas. E, bo tutaj nic nie, nie pisało, że jestem e, ścigany, podejrzany czy cokolwiek innego. No ale no okej. Skoro tak ma być, no to... No to tak będzie. <laughs> Fuck, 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 fuck. Tak. Dobra, odłożyliśmy. E, więc się udało. Eee, i, I tak będzie trzeba jeszcze pojechać. Eee. No dobra, kontynuuj. Za wiele tam nie zarobiliśmy, ale jeszcze raz e, sobie opuścimy nasz garaż. Opuścimy go tutaj. A niech będzie, tutaj go opuścimy. I pojedziemy tam jeszcze raz. E, jeszcze raz, jeszcze raz wyskoczyć, aby mieć e, już e, wszystkie zadania ukończone. Pojedziemy sobie do warsztatu. Będziemy mieli już pierwszy zestaw na dzisiejszy odcinek ukończony. Dobra. Jedź, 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 jedź. A, fuck. E, o właśnie. Potrzeba zmienić troszkę e, sound, e, nie soundtrack, tylko e, kamerę. O właśnie, o kamerę mi chodziło. E, I jedziemy tam wyskoczyć, aby mieć już, tak jak mówiłem, te zadanie zaliczone. Eee, ktoś mówi, żebym tam w ogóle nie tego, nie wchodził w zakręty ręcznym, ale ręcznym przecież się wchodzi w drifty, więc no nie wiem, no bo widzicie, ja, jak ja mam wejść takim hamulcem w drift? Eee, ręcznym się wchodzi w drifty, więc tam e, ta, ta osoba tak troszkę, że tak powiem, nie miała racji. E, okej. Okay. E. Pięknie. E, wejdź do kryjówki, jedziemy. Mam nadzieję, że nikt nas nie zacznie łapać. E, o, nowy rekord osobisty, dwieście pięćdziesiąt dwa kilometry na godzinę. No dobra. Aha, to nie, to na poszczególnych fotoradarach. Spoko, spoko, rozumiem chyba, o co chodzi.
Dobra, pościg rozpoczęty. E, to się jeszcze pobawimy chwilkę z gliniarzami. Mamy tylko dziesięć tysięcy, tak?
Officer is code racer.
To za wiele jak coś nie stracimy.
All nearby
Eee, ale... A. Postarajmy się im uciec. Postarajmy im się uciec, o tak. Chciałby, chciałem to powiedzieć. Eee, pojedziemy sobie tutaj do góry i pojedziemy naprawić nasze auto od razu. Ponieważ wiem, że gdzieś tam był właśnie e, warsztat, e, gdzie możemy naprawić auto i, i to naprawimy.
to assist.
Ok, konfrontacja rozpoczęta. Od razu jakaś inna muzyczka. Ohoho, widzę, ładne auto ma kolega. Ale okej, postaramy się z nim wygrać, a jeżeli nie, no to, to trudno, no nie będziemy z tego powodu płakali oczywiście. Eee, widać, że ma o wiele lepsze auto, przynajmniej tak z wyglądu. Nawet nie wiem, co to jest za auto, ale, ale, ale no wygląda, że tak powiem, lepiej aniżeli moje. Ohoho, jeszcze tak. Jasne, jasne, jeszcze po ścianach sobie pojeździ. Ile? jeden dwa kilometra, e, okej. On tam czekał na nas, aż mu zarzucimy to wyzwanie, ponieważ było widać. To znaczy, tak mi się wydaje, ja tak, tak to widziałem, że on tam specjalnie czekał, aż mu rzucimy właśnie to wyzwanie, ale... <laughs> No nie, na pozycji drugiej. O, dobra, fuck. Myślałem, że on tam się tego... Eee, że tam się zablokował i... I, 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 i będę pierwszy, no ale okej. Wygrał, gratuluję kolego. Jedziemy się naprawić. Aha, tak, naprawić, a już walnęliśmy w coś. Eee, okej, jeszcze raz. I jedziemy do kryjówki. Eee, gdzie jest nasza najbliższa kryjówka? Tutaj, o, okej. To jedziemy do naszej kryjówki. Nowe jakieś tereny tutaj jest. E, nowe, nowe tereny odnajdujemy, odkrywamy, o. E, więc, więc robi się, że tak powiem, ciekawie. E, okej, prosto. Tyryryry. Okej, tutaj o, gdzieś coś. Nie, dalej trochę, gdzieś. E, tak. Aha, no dobra, po prostu jakoś gdzieś tutaj e, tuż obok.
Okej. Ukończyliśmy e, kolejną ścianę. Wybierzmy sobie nową. Ile zdobyliśmy? dwadzieścia dwa tysiące, nie tak źle. Ranga podwyższona. Nowy samochód, okej. Co my ma? O, B M W. O, B M W to już sobie kupimy raczej. Ale zobaczmy jeszcze. Ty, ty, ry. Yy. Aha, rozłączyło mnie. Nie wiem czego. No, dawaj, migruj tych hostów. Znaczy, rób migrację hostów. Yy, I lecimy. Okej. Yy. Uderzenia z turbo trzy. Srebro w dowolnym wydarzeniu. Traf czterech gliniarzy technologią pościgową.
Cruising up the
Srebro w dowolnym e, przechwyceniu. E, traf pięciu rajdowców technologią pościgową. Srebro w dowolnym wyścigu. A tutaj było e, uderzenia z turbo
Breaking free.
Forda Mustanga tu możemy, tu możemy Forda Mustanga i tu możemy również Forda Mustanga.
Closing out the time. Reality show continues.
Eee... A weźmiemy sobie to. Trafimy czterech gliniarzy technologią pościgową. E, tylko musimy sobie technologię pościgową jakąś e, wziąć. E, I M, e, zagłuszacz. Okej, wiemy, o co chodzi. Fala uderzeniowa, mina ogłuszająca. No i o co chodzi? Panie, panowie, proszę mi się tu nie rozłączać. Ten The Dark Racer ma jakieś tam problemy, widzę, bo u niego się długo to wczytuje cały czas. No i jeszcze raz, tak? Nie, dobra. E, dobra, technologia pościgowa. Nie to. O, właśnie, tu jest w ogóle ta nowa zakładka, ta co wtedy na początku była zablokowana. I tu jest All Drive, jakieś statystyki różne i tak dalej, i tak dalej, więc e, mało interesujące, że tak powiem. Technologia pościgowa jeszcze raz. Tu było pole elektrostatyczne. E, turbo pozwala znacznie zwiększyć przyspieszenie pojazdu. E, Okej. To będzie pierwsze, tak. A na drugim miejscu, fuck, e, będzie A I M, namierz rywala i użyj impulsu elektrycznego, aby wysłać promień e, przed czołem pojazdu.
Okej, to jest dobre. To jest to, co dostaliśmy w dzisiejszym odcinku, tam gdzieś e, wcześniej. Tylko nie wiem, jak to będziemy musieli, jak to będziemy mieli używać, ale, ale już się dowiaduję, ponieważ tu e, technologia, aha, czyli Y i B. W sensie, że na padzie od P S A to będzie trójkąt oraz kółeczko. Tak, tak, dobrze. Okej. Czyli te Y to, czyli trójkącik to jest technologia pierwsza, czyli turbo, a technologia druga, czyli pod kółeczkiem jest e, ta I M. E, okej. E, to, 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 wybór samochodu jeszcze, o właśnie. No, fuck. Eee, Dodge, Aston, o, Astina jeszcze mamy. Ale nie, no dobra, musimy uzbierać e, jeszcze trzydzieści dwa tysiące, żeby móc sobie wziąć e, B M W e, kupić. E, więc e, opuścimy garaż i weźmiemy sobie jakiś wyścig czy cokolwiek. Okej, Hot Pursuit sobie weźmiemy jakiś. Nie, przechwycenie. Weźmiemy sobie przechwycenie, żeby... E, tak. Żeby po prostu mieć już ukończoną jakąś tam misję. Nie wiem, o co chodzi w ogóle na przechwyceniu, ale, ale zaraz się, mam nadzieję, że wszystkiego dowiemy. Aha, czyli rajdowcy tylko mogą korzystać, czyli policjanci nie mają turbo. Okej. Okej, jedziemy. Nie wiem nawet za bardzo gdzie, ale okej. No i... I o co chodzi w tym przechwyceniu? Bo nie za bardzo kumam. Ponieważ mieliśmy zacząć przechwycenie, a jakoś tak nie za bardzo, że to powiem, widzę, żeby się jakiekolwiek przechwycenie zaczynało. My jesteśmy tutaj, o, a najbliższe przechwycenie jest... No dobra, pojedziemy sobie na to przechwycenie. Nie wiem, dlaczego nas tak pokierowało, skoro mieliśmy zacząć na przechwyceniu. Przynajmniej tak mi się wy... No a może źle zaznaczyłem. Kij wie. W każdym bądź razie mamy do przejechania sześć kilometrów do wyścigu, e, więc... E, fuck, nie zobaczyłem, że tam trzeba skręcać, ok. Mniejsza. Kierowca rajdowca oczywiście się zagapił. I jedziemy, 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 jedziemy. Jeszcze pewno nas gliniarze gdzieś po drodze zaczną ścigać, bo to jest normalka. Ale szczegół. O ta, o, za takie rozwalanie też mamy punkty, okej.
O, też ma Caymana, czyli mamy tutaj jakieś tam w miarę równe szanse. Okej, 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 okej. Dawaj, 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 dawaj. Eee... Turbo! Tak, turbo. Sobie skorzystałem z tego turbo.
Dispatch to all units, we have a racer pursuit in progress. All nearby units converge on the location and support pursuing officer.
Okej. Niestety turbo nam nie za bardzo pomogło, ponieważ nie wyrobiłem na zakręcie. Ale szczegół. Pościg wznowiony, dobra, bo ja tutaj na skróty chciałem pojechać, ale oczywiście mi nie wyszło. No, mniejsza z tym. Okej, jeszcze raz turbo, jeszcze raz turbo, jeszcze raz turbo.
Has been requested.
Dobra, ładnie, nawet wyszliśmy. Okej, on jest tutaj, o, on jest tutaj, o. Hehe, mamy cię.
Racers are destroying public property.
Chodź tutaj do mnie. O właśnie. Hehe. Namierzyliśmy go i trafiliśmy. Okej, jeszcze jedno turbo mamy. Gdzie tu jest jakaś prosta? Okej. Prosta, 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 prosta. <laughs> No to sobie wziąłem, wykorzystałem to wszystko. Tak, że ja cię po prostu kręcę i nie mogę.
Suspect will advise. Over.
Nie, fuck, zaba-, bo powiem wam, że ciężko się skręca, jak ma się to turbo całe włączone. Wiem, że też skróty omijam i tak dalej, i tak dalej, ale po prostu samo to, ym, że naprawdę ciężko się skręca, y, w tym. Jeżeli ma się, y, jeżeli ma się, jeżeli ma się, y, okej, chodź tutaj, gównioku jeden. Albo wiecie co? Co mu zrobimy? Wiecie, co mu zrobimy? Wiecie, co mu zrobimy?
Four. All nearby officers, please assist.
Oż, fuck. Dobra. He, trudno. Z, z, straciliśmy jednego I M-a. Ale płakać z tego powodu nie będziemy. Eee, dobra.
Copy that. Continue on last known. Advise if sighted.
Fuck, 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 fuck. Jedź, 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 jedź. Ucieczka, okej. Zaczyna się już ucieczka, to jest git. Zaraz mu, im uciekniemy.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, nalewaj.
Pursuit has been suspended.
Okej.
Vehicle damage critical.
Okay. Eee, zrezygnowali. Eee, gdzie jest ten? Eee, no dobra. To musimy i tak jechać tutaj, o. Eee, krytyczny poziom uszkodzeń. Musimy po drodze do warsztatu zajechać. Mam nadzieję, że gdzieś jest po drodze. Eee, dobra, najpierw tutaj o musimy zajechać. Wiem, że tam był trochę dalej. Byśmy dopiero na wyjście. A w sumie dobre. Przecież to jest dobre. E, dobry pomysł, żeby pojechać tutaj o. E, a nie... Dobra, czekajcie, tu jest skrót jakiś. Sobie go, że tak powiem, odznaczymy od razu. Być może o nim nie zapomnimy na przyszłość. Być może. Okej. Tu jest gliniarz, fuck.
All units, possible code three pursuit. I have a speeding vehicle that's ignoring lights on Riverside Drive. Officer reporting visual on a racer and is in pursuit. Pursuing unit is code three and requesting support.
Fuck. Okej. Nie, nie chcę konfrontacji. Nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę, kolego, sorry, przykro mi. Ale niestety nie chcę. Mamy dwadzieścia dziewięć tysięcy, musimy tam e, też był gdzieś w pobliżu e, ten, nie? Fuck! Nie, nie, nie.
Using force to halt the suspect.
Nie, trzydzieści tysięcy poszło.
I've shut this racer down, standing down from pursuit code.
W siną dal. Kurde! I by brakowało nam tylko dwa tysiące do naszego B M W. Ale jeszcze dzisiaj uzbieramy. Jeszcze dzisiaj musimy uzbierać na to B M W, bo nie ma bata po prostu. Nie ma bata na Mariolkę, bo Mariolka zjadła bata. E, dobra, wiem, że nic nie zdobyłem. E, jeszcze raz opuść garaż i opuść tutaj od razu. O tak. I jedziemy od razu. E, taki trochę failowy ten odcinek, a jedną ścianę ukończyliśmy, to najważniejsze. Eee... E, radiowcy mogą jeździć nowymi samochodami za pomocą S P. Aha. Gliniarze mogą za darmo nowymi samochodami. To jest akurat ciekawe. E, przechwycenie. Ucieknij przed gliniarzem. Aha, no to jest taki problem,
Be advised, officer is code three on a suspected racer.
że dla mnie żaden, że tak powiem.
All nearby units move in and support.
E, dobra. E, tyryryry. Nara. Trochę go w konia porobimy. Aż się chłopak zgubi. O ile się w ogóle zgubi. E, ale mam nadzieję, że... O, już się zgubił. Hehe. Już nie wiem po prostu, gdzie my jesteśmy. Już mamy ucieczkę.
Copy that. We are detailing resources.
Więc... E, lajcik.
Over.
Jeszcze pojedziemy sobie gdzieś tutaj, żeby im uciec całkowicie.
I, i, i będziemy mieli już zaliczone.
All units, all units, code three search suspended. Return to duties.
Okej. Okej, już wyzwaliśmy go. Dobra. Turbo nam tym razem w miarę pomogło. On jest tuż za nami? Nie, nie widzę go. Aha, no to być może zrezygnował. Jak zobaczył moje turbo. Eee, ale raczej tutaj już mamy wygraną w kieszeni, jeżeli się nigdzie nie rozbije. O, coś się przycięło tam. Eee, w ogóle właśnie też tak zauważyłem, myślałem, że to jest tylko u mnie jakiś tam problem w ustawieniach, ale widzę, że... Znaczy, tak z tego co mi wiadomo, ogólnie w tym N F S-ie jest ustawiony limit F P S-ów na trzydzieści i więcej się nie da. E, co jest taką lekką kichą, można powiedzieć, no ale nie jest tak tragicznie. E, też tam się pytałem ostatnio was właśnie w tym drugim odcinku, czy jakość jest lepsza i stwierdziliście, że jest lepsza, więc, e, będę renderował teraz filmy na taką jakość, jak był nagrany, zrenderowany, wrzucony odcinek dla was, e, drugi. E, bo tam normalnie odcinki renderuję z Cytrusem, bo sobie na tą samą, e, jakość renderujemy. E, on, e, znaczy renderujemy właśnie, o, jedzie jednak za nami, ale my wygraliśmy, przykro mi. E, renderujemy na W M V, e, ale te siedemset dwadzieścia p w Vegasie, e, te sześć megabitów, e, a teraz wziąłem na osiem, czyli tam jest Full H D, ale zmieniłem jakość na H D i jest osiem po prostu megabitów. E, dlatego też, e, no jest jakość lepsza, widać, e, nawet sam to, że tak powiem, widzę. E, ale spytałem się jeszcze was tak dla potwierdzenia. E, dla mnie to jakaś tam wielka tragedia nie jest, ponieważ około piętnastu minut dłużej się tylko renderuje. E, dłużej się wrzuca jakieś dwa razy, ale z wrzucaniem akurat problemów za bardzo nie ma, ponieważ ja i tak wrzucam zazwyczaj odcinki w nocy. E, włączam netbooka na całą noc, e, się wrzucają mi odcinki, więc, e, z tym naprawdę problemów nie ma. E, a jeżeli jakość jest naprawdę, e, o wiele lepsza, to, e, to dlaczego miałbym tego nie robić? Czy nie chcę... Tym bardziej, że to jest wyścigówka, no bo jeżeli to byłaby jakaś tam, e, zwykła... O, f-, ale mnie w konia zrobili. Wszyscy razem teraz wzięci. Okej, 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 wylub tylko, wylub tylko, wylub, wylub.
Units be advised, pursuit in progress of a ten forty-one
Fuck, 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 troszkę nam tutaj nie wyszło. Dawaj, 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 jedź szybciej, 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 mój samochodziku. A ty, Lowalku, jedź. Tylko że szybciej troszkę. Dobra, już jest ucieczka, dobra, spoko, rozumiem. O, trzydzieści, o, to będziemy musieli, ale widzę nowy ten. Będziemy musieli to zapisać, dowieść do tego, ale widzę, że ten. No! Serio? Serio? Będziemy musieli to zapisać, ale widzę właśnie, że biom się zmienił, że tak powiem, że teraz już mamy biom zimowy, więc naprawdę fajnie to wygląda. Okej. Jedziemy. Jeszcze nie mamy przegranego wyścigu, ponieważ on wcale tak daleko od nas nie jest. Eee, mamy jeszcze szansę to wygrać. A fajnie właśnie są te, te, te takie wyścigi head to head, powiem wam. Naprawdę bardzo interesująca rozgrywka się e, dzieje. O fuck. On sobie włączył turbo, a ja już turbo nie mam. Hehe. Ale zaraz będzie zakręt, to będzie musiał tak czy siak zwolnić. Tak troszkę. Okej, kolego, przykro mi. Fuck, trafiono polem elektro-, elektrostatycznym, ale nie było to jakieś tam straszne. E, ja sobie tylko zaraz tutaj włączę, albo nie włączę, ponieważ nie ma sensu, skoro on się w kogoś tam wpierdzielił. Bo chciałem w niego moim A I M-em strzelić, ale widzę, że za bardzo sensu nie ma. Więc nie będę też tego wykonywał. Ogólnie właśnie zaraz sobie... Fuck, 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 błagam, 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 dojedź jako pierwszy, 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 jestem, jestem pierwszy. Ha, udało się. Dobra, więc mi się udało. E, teraz musimy tylko pojechać e, do kryjówki. No, tak daleko nie mamy, tylko troszkę się wrócić. E, I no, jak ci zaraz wjadę. Wiem, że jest krytyczny, dlatego nie chcę się rozwalić. Chcę pojechać bezpiecznie do tej, do kryjówki, bezpiecznie odłożyć te moje sześćdziesiąt pięć tysięcy i, i mieć święty spokój. I kupić sobie oczywiście moje B M W, które przetestujemy sobie w kolejnym odcinku. Okej. Aha, tutaj jest kryjówka, dobra. Tak jest, odkładamy. Kupimy sobie tylko nasze B M W i, i będę się z wami żegnał. Ja od razu sobie nagram jeszcze jest jeden, może dwa, może trzy, może cztery, nie wiem ile. Odcineczków po prostu jak mi się będzie chciało. Jest piątek wieczór, więc spokojnie mogę sobie nagrać. Jutro sobie tylko nagram Eurotrucka i, i, i Farming Simulator z Cytrusem, więc spokojnie.
Spokojnie. Mogę sobie dzisiaj troszkę ponagrywać e, Need for Speeda, ponieważ naprawdę, naprawdę gra mnie wciąga. Okej, e, więc jeszcze musimy trafić czterech gliniarzy techniką pościgową, ale to zrobimy w kolejnym odcinku. E, już w naszym nowym samochodzie, a mianowicie w naszym pięknym B M W M trzy G T S. Tak jest. Wybierz. Okej. E, jeszcze szybko sobie go ulepszymy. E, oczywiście najważniejsze, czyli prędkość maksymalna. E, przyspieszenie, wytrzymałość, wszystko po jednym chyba będziemy mogli ulepszyć, tak? Nie, za mało. E, Okej. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku, tak więc ja wam bardzo serdecznie dziękuję. Kiedy ten odcinek będzie się, się ukaże, to ja nie wiem, wy już pewno wiecie, no bo go oglądacie, chyba logiczne. No ale, ale, ale w każdym bądź razie mi się bardzo fajnie grało, mam nadzieję, że wam się bardzo fajnie oglądało. E, oczywiście dalej przepraszam za mój głos, ponieważ cały czas mówię przez nos, e, bo mam cały czas zatkany. Ale, ale mam nadzieję, że jakoś tam strasznie wam to nie przeszkadza. Tak więc dobra, ja się z wami żegnam, tak więc trzymajcie się, na razie, no i cześć.